Hej, nazywam się Julia. Dzisiaj nie pogram sobie w Brawla, nie wiem kiedy czas, bo jest taka naprawa. No, i już nie ma tutaj. Możemy próbować sobie wejść, nie wiem, czy dam radę. No i no. I wiecie co, jest nowy zadymiarz za darmowy Edgar, nie? A ja zapomniałam dźwięk wyłączyć. Hej, nazywam się Julia. Jeszcze raz to powiem. Nazywam się Julia i dzisiaj musimy, niestety nie zagramy w Brawla, chociaż chciałam i nie wiem kiedy zagramy. Jak moja mama będzie miała jakąś tam zmianę i coś tam, nie? To coś tam porobimy i próbujemy sobie tu się połączyć. I jest nowy zadymiarz Edgar. Za darmo. Za darmo, no normalnie. Dobra. Robię cięcie i powiem wam, kiedy wejdę. Wiecie co, ja już próbuję, nie wiem ile razy. Chyba próbuję, no ja nie wiem, kiedy, chyba 3 minuty tak robię. Dobra, widzimy się za 7 minut o 14. No i zobaczymy, jak tam Brawl. Ja sobie będę oglądać tam coś tam, nie wiem. Ja sobie będę coś tam oglądać i za 7 minut się widzimy. Próbujemy. Jest 14 i chyba... Jest! Aha, bo jestem zalogowana tak jakby na konto jakby. Ajajaj, sorry. Muszę iść na swoje konto, ja nie mogę. Tylko czy... Ile jeszcze zadymiarzy? No bo jestem na innym koncie i no. Kurde. Dobra. Czekajcie. Aha, okazało się, że wygraliśmy. On dopiero pierwszą gierę, aha, okej. Nie wiem, czy widzieliście, ale chyba tak myślę, że... Trudno, ale i tak byście musieli prosić o kod, a ja wam nie podam kodu. Więc no. Jej, wreszcie na swoim koncie jestem. Wreszcie, nie?
Wow, dobra, gramy. Pierwszy raz Edgarem będziemy dzisiaj grali na solo. I no tak, powracam z Brawl Stars. Sorry, że na poprzednim odcinku tak cicho gadałam i dużo, dużo tych robiłam przerw, bo była moja mama i no nieważne. A teraz mojej mamy nie ma, jaki on kozacki. Ogólnie to ja już grałam tym zadymiarzem jak coś, nie? Tylko że właśnie to akurat nie powala 1000, sorry, to tylko widzicie, to nawet nie wali po 1000 ten ult, tylko szybkość daje. Dobra, ale też się raczej jest, dobra. W ogóle ten zadymiarz powinien być legendarny, jeszcze za darmo by mógł być. No ale już mamy Amber. Za ten... O ja. Dobra, tam skoczę. Jest. Szukam, no nie wiem, może mnie zabić, no ale... Jeszcze nie umiem grać. O dobra, na luziczku. Wygrałam. Tak jakby. Dobra, sorry. Aha, okej. Jej, pierwsze nasze 10 puch. Zrobimy też opening sobie. Może. No, może sobie dobijemy to i to. Nie wiem, będę musiała robić cięcie, bo ten odcinek musi trwać tylko 10 minut, nie ten. Dobra, musimy zagrać zbiory klejnotów. 3 razy wygrać i no za chwilę się widzimy, jak wygram albo przegram. Ej, dziwne, bo nam nie loguje nam postaci, to jest dziwne akurat. Chyba nie możemy grać. Nie wiem, na zbiory się nie da chyba grać, nie wiem, co się stało.
Bo gram teraz.
Czy... Halo? A nieważne. Ej, ludzie, nie możemy grać nawet na duo. Ciekawe, czy na solo też działa. Czekajcie chwilę.
No o co chodzi, że nie idzie grać? Nawet na solo nie idzie. Ej, co się dzieje? Ej, my nie możemy grać, tylko jedną gierkę zagraliśmy. Ej, dobra. Może to by było na tyle z tego odcinka. Niestety nic się nie udało. Nie wiem, co jest z serwerami czy coś. No, ciekawe, czy inni są też w bitwie. Są, ale jak? I ktoś już ma 20 koła, nie? Ciekawe, czy jakaś nowa postać mu dropnęła. Chyba nie. Ja odebrał Edgara? Chyba nie. Aha. Aha, ten nie odebrał Edgara, okej. No, nie zagramy sobie niestety. Mogę spróbować, ale ja wątpię. O nie, no. Albo czekajcie chwilę. Mam pomysł. Może weźmiemy sobie inną postać, jeżeli tak nie działa. Dobra, ja lubię mieć tam poziom mocy. To Amber sobie na zbiory zagra. Może innymi postaciami trzeba grać. O, no właśnie, opyla się no, innymi postaciami grać, więc no widzicie, ile tu jest tych, bo oni tam, wiecie, oni mogli się zalogować, ale na całej mapie nie może być pełno Edgarów, nie? Ja cię nie mogę. Nie. I czekaj, bo... O, dobra. Nie no, to by było na tyle i tak przegraliśmy niedługo. Mam pomysł. Jeszcze jeden. Nie będę robić tej misji, tylko będziemy robić na solo i zrobimy tylko tego jednego beatboxa. Jeny, mi się nie chce być na tej gierce, jeny. Bez sensu być na tej gierce. Jeszcze tak za bardzo nie umiem grać tą Amber.
Ale by był zniszczony, ja nie mogę, nie. Dobra, czekajcie. Przegraliśmy, nie? I spróbujemy Edgarem zagrać na ten. Ale ja wątpię, że da się, bo za dużo. Jeny, jakie lagi, ja odtąd nie miałam tych lagów. Ej, no nie idzie, no nie no. Dobra, wiecie co, ja będę grała może Lou albo Amber. Dobra, gramy Lou. Ej, nie wiecie, jakie są lagi, nie? Jakby mój telefon był już słabszy czy coś. Ale no, nie wiem, nie wiem. Dobra. O nie, no. No ale powinno być, ile mamy? 28, mamy po 20, 50. Jest, dobra, mamy. No i otwieramy tego beatboxa, no i już się chyba będziemy żegnać. Ej, ciekawe, czy coś będzie. Mamy do, jakie lagi? Jeny, mój telefon słab, czy co? Świeci się! O ja! O ja! Jak to będzie legenda, to ja nie wiem. Nie, Star Power do kogo? Do Dynamike'a. Uuu, ale spoko, jeszcze na tym odcinku coś wydropnęło. Ale nasik. Dobra. Chyba mu telefon osłabł, tak mi się wydaje. Chyba. Dobra, to było na tyle z tym odcinkiem. Myślę, czekajcie, sobie ustawię Edgara, żeby było. Myślę, że ten odcinek wam się spodobał. Jeżeli tak, zostawcie łapeczkę w górę, subskrypcję na tym kanale. Będę bardzo wdzięczna. No i co? Pa! <gasps> Pa!